Moi drodzy, przykro mi to mówić, ale właśnie niestety mnie też dopadła ta popularna ostatnio straszna choroba i zachorowałem na fifowstręt. Trudno się mówi, aczkolwiek nie mam żadnych obaw, ponieważ przechodziłem to już kilka razy w swoim życiu, więc to dla mnie żadna nowość. Jednak pomyślałem, że ponieważ na temat tej choroby trudno znaleźć jakieś informacje, muszę nagrać mały materiał o tym, czym jest fifowstręt, skąd się bierze, jakie są jego objawy, jak się to leczy, jak się przed nim chronić i tak dalej, i tak dalej. Więc przechodząc do rzeczy, fifowstręt, w oryginale po łacinie sperodium, to dość popularna choroba, która dotyka osoby spędzające sporo czasu na zabawie w gry piłkarskie. Objawia się ona tym, że osoba, która regularnie, tygodniami czy miesiącami gra przeważnie w Ultimate Team, nagle znienacka nie ma jakiejkolwiek ochoty, by nawet odpalić FIFA czy też EAFC. Nie może patrzeć na tę grę, nie chce w nią grać i ogólnie na jej widok no to się jej chce żygać. Choroba ta zaatakować może każdego gracza w każdym momencie życia gry, ale przeważnie im później jesteśmy od premiery danego tytułu, tym łatwiej na nią zachorować. Pierwsze szersze przypadki fifowstrętu zauważa się z reguły po premierze kart Toty, druga, jeszcze większa fala chorych nadciąga po wydaniu kart TOC, no a w czerwcu i okresie wakacyjnym to już jest prawdziwa plaga zachorowań. No jak widać, niestety mnie to też dotknęło. Pytanie, skąd bierze się fifowstręt? No proszę Państwa, przyczyn może być wiele i z reguły właśnie na występowanie tej choroby nakłada się kilka większych lub mniejszych przyczyn, no bo przecież nawet ja jeszcze w czerwcu świetnie się bawiłem w FC 24, a teraz jak widać mamy dopiero kolejny miesiąc, no i już jestem chory, dlatego może powiem wam na swoim przykładzie, jak było z moim zachorowaniem w tym roku. No otóż, gram sobie fajnie, gram i nagle znowu serwer szlak trafił, pojawiły się opóźnienia, sporadyczne lagi, aż się ikonki w meczu zaczęły pokazywać, że coś jest nie tak, więc zrobiłem sobie przerwę. Ale w tej przerwie wchodzę na Futbin, by przejrzeć karty, a tam, tak jak w składzie rywali, już nie ma praktycznie nic ocenionego poniżej 95. Wchodzę w SBC, a tam jakaś Abili, co ma 99 tempa, ja nawet nie wiem, kto to jest, no to na taki widok to aż mi pod gardło śniadanie podeszło. Potem dostaję pierwsze informacje o FC25, to znowu się nie chce już grać w starą grę, bo człowiek by wolał w nową. Następnie wchodzę na Face'a, tam widzę, że różne kluby ogłaszają nowe fajne stroje na nadchodzący sezon. Człowiek by nimi pograł, no ale ich nie ma, bo one będą dopiero w kolejnej grze. Patrzę na nowe wycieki o tej kolejnej grze, a tam informacja, że w FC25 na start będziemy w tej samej dywizji, w której byliśmy na zakończenie FC24. No i znowu szlak mnie trafia.
Grałem od kilku miesięcy regularnie Division Rivals, teraz zaczął się nowy sezon, więc postanowiłem, że nie będę w to już grać, zostanę aby przy mistrzostwach, a na dywizję szkoda czasu, no nawet po spadku nie rozegrałem ani jednego meczu w pierwszej lidze, a oni mówią, żebym grał na siłę, bo dzięki temu sobie zrobię dobry podkład w FC 25. No, dosłownie zmuszanie graczy do grania na siłę. Chcesz na start być na szczycie dywizji w FC 25, no to graj do końca w FC 24 Yellow. Potem znowu odpalam grę, błąd się zrobił, wszystkie designy kart mi zniknęły, znowu odpalam mecz i niby teraz nie ma delayu, ale ta gra jest już zero-jedynkowa. Piłka chodzi jak po sznurku i co nie zrobię, to się i tak uda, bo wszyscy są tak napakowani umiejętnościami, że nawet strzelanie pięknych goli jest nudne. Ponadto oczywiście wystartowała najlepsza liga świata, więc pograłbym sobie nią karierę, ale co jasne nie mogę, bo trzeba czekać na FC 25 i tak dalej, i tak dalej. No i tak ziarnko do ziarnka, tak się to zbierało do kupy, aż któregoś dnia się budzę i dochodzę do wniosku, że nie będę w to grał, bo mi się niedobrze robi od tego. I gdyby to był jeden dzień takich nudności, no to może się tak zdarzyć każdemu i to nie jest niepokojące, ale że objawy nie ustępowały u mnie nawet po tygodniu, no to było już jasne, że jest to klasyczny fifowstręt, którego nie należy mylić ze zwykłym zdenerwowaniem, gdzie na przykład wkurzony gracz przegra mecz i rzuci przez to padem o ścianę, ale za chwilę i tak się uspokoi i chętnie gra dalej, więc kolejna ważna kwestia to pytanie, jak leczyć fifowstręt? Na odpowiedź jest banalna. Otóż przede wszystkim po prostu nie grać na siłę. Miałem w tym roku rozegrać każde FUT Champions, ale jeżeli choroba mi nie przejdzie, no to nie będzie miało sensu. Leczenie jest proste. Kiedy czuje się fifowstręt, trzeba odinstalować grę, usunąć klub, jeśli ma się ją na płycie, to sprzedać, wyrzucić, oddać komuś, no cokolwiek, byleby nie mieć z nią do czynienia. Najważniejsze jest, by nie grać na siłę, ponieważ jest udowodniony naukowo przez kenijskiego profesora fifologii pana Czukwe Bukwe Ambalabamba, że taka gra na siłę prowadzi do szybkiego spadku inteligencji osoby chorej. No i niestety to łatwo zauważyć, bo czasem wystarczy poczytać sobie komentarze pod postami na fanpage'u Kartomanii, a czasem nawet i na YouTube, czy też na innych portalach, jak ludzie się tak ze sobą kłócą, o jakie za przeproszeniem pierdoły, jakie głupoty piszą, jaki mają czasem problem ze zrozumieniem najprostszych zdań w moich filmikach i tak dalej, i tak dalej. No to nie ma wątpliwości, że część z tych osobników o wątpliwym ilorazie inteligencji zachowuje się tak właśnie, bo nie zastosowało odpowiedniego leczenia podczas przechodzenia fifowstrętu. Natomiast pozostaje jeszcze pytanie, jak zapobiegawczo chronić się przed tą straszną chorobą. No i tutaj środki są podobne co przy leczeniu.
Jak już widzimy, że gra ledwo ciągnie, już nas w niej zaczyna drażnić coraz więcej rzeczy, to odinstalowujemy ją, wyrzucamy, sprzedajemy, a taką najlepszą metodą jest coś, co zastosował mój kolega i to dokładnie ten kolega, który użyczył mi skład Polaków po ewolucjach do testu. Otóż jak on już widział, że z grą jest kiepsko i niedługo może dopaść go fifowstręt, to discardował wszystkie karty w klubie, więc on już nie odzyska tego całego składu, ale dzięki temu jednocześnie taka naturalna chęć do gry jest u niego już minimalna, bo po utracie takiej ekipy no po prostu nie chce się aż tak grać od nowa, z naturalnych przyczyn, a nie z racji zachorowania na fifowstręt, na które w tym przypadku są o wiele mniejsze szanse, więc mam nadzieję, iż ogólnie wyjaśniłem wam, z jaką poważną chorobą się właśnie zmagam. Wiem, że w tym ciężkim dla siebie okresie mogę liczyć na wasze wsparcie i współczucie, za co bardzo dziękuję. Natomiast przede wszystkim uważajcie na siebie, bo to nie jest jednak jakaś choroba wirusowa, a taka, która ma podłoże psychiczne, więc to bardzo ciekawe i niespotykane, wręcz godne szerszych badań, że jest sezonowa choroba mająca właśnie podłoże psychiczne, że zachorowania pojawiają się głównie w wakacje, no ale no oczywiście proszę pamiętać, nie znaczy to, że nie można zachorować w innym czasie, bo tak jak wspomniałem, jak komuś fajnie się na przykład grało w daną odsłonę nawet do końca stycznia, on wbijał sobie załóżmy bilans 14-6, a potem wyszła drużyna roku i ten gracz nie trafił żadnej karty Toty, no ale za to trafiał na wersję Toty w co drugim meczu kolejnych mistrzostw i przez to wbił nagle fatalny bilans 10-10, który jest jego najgorszym w historii. No to taka osoba po takim tragicznym ciągu zdarzeń i takim szoku dla organizmu, przede wszystkim przez spontaniczny stres, z którym w mózgu poradzić muszą sobie hipokamp, środkowa kora przedczołowa i ciało migdałowate, no może z dnia na dzień dostać fifowstrętu i przechodzić tę chorobę bardzo poważnie, więc wszystkim chorym, których z racji na okres wakacyjny jest teraz wiele, życzę szybkiego powrotu do zdrowia, no bo też trzeba powiedzieć, że fifowstręt u wielu chorych bardzo szybko znika wraz z premierą kolejnej odsłony gry i ja na przykład wiem, że u mnie to zawsze działało. Wychodziła nowa gra i sperodium przechodziło z dnia na dzień, więc mam już zamiar bardzo mało grać w FC24, bo i tak zaraz będzie sierpień, więc na kanał będę mógł nagrywać innego rodzaju fajniejsze materiały i też liczę na to, że po takiej przerwie i takim odpoczynku już we wrześniu będę całkiem zdrowy, a póki co mam nadzieję, że wszystko wyjaśniłem wam a propos tej strasznej choroby. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce, zdrowia życzę, cześć!